Jak w domu. Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w tej pięknej, klimatyzowanej sali. Dzisiaj poprosiłem, żeby córki mi towarzyszyły. Znaczy, to są córki moich przyjaciół. Tylko oni nie wiedzą, że one mi towarzyszą. Witam Państwa bardzo gorąco, jest miło, że jestem z Państwem. Ja dzisiaj zostałem poproszony o opowieść o swoim dziwnym hobby, o którym mało ludzi wie. Hobby, które powoduje to, że poniekąd piękne są chwile, kiedy rano nie doświadczam obecności pewnego człowieka. Tym człowiekiem jest pan Marian. Pewnie zapytacie, kim jest Marian. Ja wam chętnie powiem, tylko musicie zapytać. Skoro pytacie, może wam powiem, kim jest Marian. Jest tak, ja mam debilne hobby. Mianowicie kiedyś, jak już tam finansowo okrzepłem, zacząłem kupować u siebie na Warmii, tam gdzie mieszkam, rozmaite dziwne, zabytkowe nieruchomości. Tam młyn wodny, bardzo proszę. Dworzec kolejowy na Mazurach, proszę bardzo. Wieża ciśnień, intrygująca ruina, proszę bardzo. Jakieś domy XVIII, XIX wiek, proszę bardzo. Ja to kupuję, remontuję to za niemałe pieniądze i nie mam co z tym zrobić. Jest to taki pomysł na biznes, że łeb urywa. Moi przyjaciele twierdzą, że im coś jest bardziej zasikane, jak szczur zgniły leży w środku, kupa jakaś, to ja tym większy orgazm budowlany osiągam kupując. I że każdy, kto mi taką ruinę sprzedał, następnego dnia szedł z kapcia do Częstochowy, żeby Panu Bogu podziękować, że na jego drodze debila postawił. I ja z tej okazji wszedłem w kontakt z branżą budowlaną. Państwo znacie budowlańców? Znacie. Każdy miał remont w domu. Być może nawet jakiś budowlaniec jest tu dzisiaj w amfiteatrze, bo oni z pozoru są normalni. Chociaż każdy z nas ma świadomość, że jest to grupa specyficzna. Budowlańcy mają bowiem swoje normy, swój system wartości, swoje kody, swój język, swoje pojmowanie czasu. Czas budowlańca nie jest czasem linearnym. To nie jest czas, który tak się rozwija, jep, jep, jep. Między środą a czwartkiem u budowlańca istnieje jeszcze co najmniej 5 dni pośrednich. Budowlańcy mają też swoje tajemne zaklęcia. Te tajemne zaklęcia upokarzające jest to, że te same od stuleci wciąż działają. Jest takie mocne budowlane zaklęcie, będzie pan zadowolony. Drugie bardzo mocne budowlane zaklęcie jest, to jest super zaklęcie, taniej się nie da. A najmocniejsze zaklęcie, jakie ostatnio przechwyciłem, to było do czwartku skończymy. Gdyby klient nie wierzył, można to zaklęcie wzmocnić. Wtedy trzeba powiedzieć, do czwartku skończymy, choćbym miał w niedzielę robić. Ja na tych swoich budowach przerobiłem pół pierdyliarda firm budowlanych. Pół pierdyliarda. Przekonałem się, że wszystko, co sądziłem, że jest żartem w temacie budownictwa, zdarzyło się naprawdę. Na przykład jak niesie robotnik na karku na budowie worek cementu i majster krzyczy za nim, Heniek, Heniek, to nie lepiej ten cement na taczce? A ten mówi, szefie, powiem panu, że ja próbowałem, ale strasznie kółko w szyję wchodzi.
Wiem, że to się zdarzyło. Tak było naprawdę. Ja się przekonałem, że oni są inni lata temu, tylko ta wiedza mi się nie ugruntowała, kiedy w piwnicy domu, gdzie mieszkałem w Olsztynie, stary stuletni dom, zaczęła lecieć ze ściany woda. Pomyślałem artezyjska, odrzuciłem tę myśl, wezwałem mojego hydraulika pana Cześka. To jest ciekawe, jak ma na imię w Polsce hydraulik. Czesiek albo Mietek. Mam wrażenie, że wybór zawodu dziecka dokonuje się w momencie chrztu, bo ja nie spotkałem hydraulika Piotra, Patryka, Pawła, Kamila. Jeżeli któryś z panów ma na imię Czesiek albo Mietek, nie jest jeszcze hydraulikiem, nie wie, co życie mu niesie. Przyszedł mój hydraulik, pan Czesiek, ze swoim kolegą, panem jak nie, jak tak. Tu leciała woda ze ściany, oni vis-a-vis tej wody przyjęli pozycję hydrauliczną godową pierwszą. Dobry hydraulik może tak spędzić 8 godzin. On fajki zawsze ma, browar mu przyniosą, a z moczem sobie poradzi. Tu leciała woda ze ściany. Ja mówię, panie Cześku, być może zauważył pan, leci woda ze ściany. Powiem panu, mam taki światopogląd, nie interesuje mnie woda lecąca ze ściany niezakończona kranem. Należy rozkuć ścianę, wyciąć rurę, dziękuję bardzo, zatynkować, zamalować, żeby było jak zagadka estetycznie. Mietek wyjął coś z kieszeni, poczęstował Cześka, zajarali. Powiem państwu, ja paliłem w życiu wszystko. Nie ma we mnie lęku. Ale poczułem strach, bo jak dym z tego, co oni jarali, przedarł się przez dach, to ja słyszałem, jak ptactwo kaszle. Oni jarali te zwłoki koszykarza, zmielone z trampkiem, z azbestem, z eternitem z gimnastycznej sali. I słuchajcie, mówię, panie Cześku, rozkuwamy tę ścianę, koniec, rura pieprzła. A Czesiek mówi tak, redaktorze, redaktorze, cieknie tu, ale naszym zdaniem, powiem panu, pierdolło tam. I wiecie, co było największym upokorzeniem? Że miał rację. Ja wreszcie metodą kolejnych prób i błędów doszedłem do tego, że na wszystkich swoich budowach mam jedną firmę. To jest pan Marian i jego wesoła gromadka. Pan Marian jest dziarskim 40-latkiem, lubi swoją robotę, zna się na niej, ale ma pewną cechę, która jednocześnie jest jego wadą i zaletą. Wadą, bo się go boję, a zaletą, bo mogę o tym mówić. Marian, tak to sobie wyobrażam, wieczorami czyta pisma ilustrowane o głębokiej treści, typu tam nowe stryngi Dody, co myśli Edyta Górniak, gdy ten proces się zdarza. Uczy się z nich nowych słów i rano je na mnie testuje. Ja to sobie wyobrażam tak, że Marian widzi słowo w zdaniu, ono było tam bezpieczne. On je wyjma z tego zdania, wkłada je sobie w szufladkę jeb, zamyka szufladkę sru, ale szufladki nie opisuje. I nikt nie wie, co z szufladki wyskoczy, kiedy Marian tam sięgnie. Przykład? Proszę bardzo. Zeszły rok, czerwiec. Siedzimy z przyjaciółmi przy grylu, hulaj dusza, piekła nie ma, alkohole świata. Za chwilę przyjadą fajne babcie do wyjęcia z nieodległego domu pogodnej starości.
Marian przyjechał z fakturami. Ja mówię, panie Marianie, pan siada, już się panem zajmuje. On mówi, panie Piotrku, zero fatygi, poczekam. Mówię, panie Marianie, ale widzi pan, płonie grill. Może wrzucę panu jakiś stek na ogień. On mówi, bardzo chętnie, panie Piotrku, z przyjemnością. Ja mówię, jak panu wysmażyć? Krwisty, bardziej wysmażony? On mówi, panie Piotrku, zero fatygi. Pan zrobi al dente. Bo Marian pojmał nowe słowo. W żelazne okowy swoich synaps. Nadeszła pora, jep, wyekstrypował. Proszę bardzo, kombinuj, człowieku. Wymyśliłem nową technologię budowlaną. Ja, prosty politolog, nieskończony filozof, wymyśliłem technologię elewacyjną. Miała być świetna struktura, miało świetnie przyjmować kolor, miało być tanie. Powiem wam, wszystko się zgodziło, tylko że odwrotnie. Czyli było drogie, nie przyjmowało koloru, wyglądało kijowo, drogie było przede wszystkim. Mówię, panie Marianie, nie dało rady, skuwamy to jutro, niech pan mi to skosztorysuje ten kawałek, dobrze? A on mówi, panie Piotrku, ależ oczywiście, jutro rano zrobię panu stymulację. Ja mówię, w sumie nie było pytania, to ile by nie było, dam radę, dźwignę to jakoś, to najwyżej się kredytem podeprę, dam radę. Jestem umówiony z Marianem na jednej z budów, przy młynie akurat. Teren rozległy, kilka budynków, rzeka płynie. Widzę, że Marian jest, bo stoi jego pick-up. On ma taką urodę stworzoną do pick-upa i nie ma go. Chodzę, szukam, nie ma go. Wreszcie zaczynam krzyczeć, panie Marianie, gdzie pan jest? Panie Marianie, panie Marianie! I słyszę za stodoły nagle, biegnę, pędzę, uda mi dymio. Pytanie brzmi, co czytał Marian? Albo jaki film Marian oglądał i czemu niemiecki? Dlaczego Hausgemacht? Co powoduje, że 40-letni budowlaniec nagle mówi uda mi dymio? Skąd to się bierze? Nie ma takiej możliwości. Marian jest nieogarniony, jest wiecznym zagrożeniem. Podłoga zaczęła wstawać na jednej z budów, w jednym z pomieszczeń. Wołam Mariana, mówię, panie Marianie, niech pan zobaczy, źleście położyli izolację. Nie wiem, czy to jest styropian, czy to jest wylewka, czy tu jest keramzyt, niech pan zobaczy. Podłoga do góry idzie. Marian. Faktycznie, de facto. Na przykład ta deska to jest wyuzdana. Jak powstaje konstrukcja wyuzdana deska? Nie ma czegoś takiego. Wyuzdana laska, wiem, pamiętam, uwielbiałem, ale wyuzdana deska, nie ma czegoś takiego. Wiosna, zeszły rok. Mówię, panie Marianie, trzeba było ogródek, warzywnik założyć, bo goście zaczynają przyjeżdżać, trzeba sadzić te błotne rośliny pastewne, te szczypiorki, rzodkiewki, fasolki, kapusty, te co goście ją, to krowie żarcie, a ja nie lubię. Czy pan mi znajdzie kogoś do roboty we warzywniku? A Marian, panie Piotrze, ależ oczywiście, albowiem jeszcze dzisiaj wśród rodziny i przyjaciół roztrwonie wieści. Jak powstaje roztrwonie wieści? Nie ma czegoś takiego. Marian zajął się też moją robotą. Pamiętam ten dzień, całą noc prowadziłem samochód, przyjechałem o świcie na jedną z budów. 8 rano wypadłem z auta szczęśliwy, że dojechałem, a Marian stał elegancik na drabince, coś poprawiał tam przy rynience, taki zadowolony. I patrzy na mnie z takim politowaniem w oczach. Do tej pory pamiętam to politowanie. Ja leżę w tej trawie, on mówi, panie Piotrku, powiem panu, ja to panu nie zazdroszczę tej roboty, bo pan to cały czas w tych rozstajach. Ja mówię, chyba w rozjazdach. A Marian, zależy gdzie pan był.
Do tej pory nie wiem, czy Sopot to rozstaje, czy rozjazdy, a zapytać nie mogę. Dzięki.